Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale w serii, w której rozpatrujemy psychologię w zawodzie kierowcy autobusu. Dzisiaj powiemy sobie o bardzo ważnym temacie, dosyć głębokim, jeśli chodzi o poziom psychiczny, psychologiczny, dlatego tym bardziej warto tutaj zostać. Dzisiaj powiemy sobie o nastawieniu do pracy, czyli jak nastawienie do pracy wpływa na jakość pracy. Co to w ogóle jest nastawienie? Zacznijmy od tego, żeby to wyjaśnić, bo nie każdemu może być ta pozycja znana. Co to w ogóle jest nastawienie? Nastawienie to nic innego jak energia, z jaką idziesz do pracy. I teraz załóżmy, że zachorowałeś, bierzesz L4 i leżysz w łóżku. I nie masz na nic energii, nie masz na nic siły, pijesz tylko herbatę, leżysz, oglądasz telewizję. I to jest pewna energia, z jaką to robisz, więc nazwijmy ją sobie, że to jest przybicie takie związane z chorobą. I jeśli z taką energią idziesz do pracy, załóżmy, że z tego L4 w ogóle nie korzystasz i idziesz z taką energią do pracy, to to wpływa na twoją jakość pracy. Bo generalnie wszystkie czynności, które robisz, są poddane tej energii, czyli wszystko, co robisz w pracy, wykonujesz z energią przybicia. A jeśli twoje nastawienie jest pełne energii, jesteś pasjonatem, masz cel i nastawienie supermocne do pracy, wiesz, czego chcesz, wiesz, jakie potrzeby spełnia twoja praca, cieszysz się, że idziesz do tej pracy, cieszysz się, że będziesz miał kontakt z ludźmi i wtedy cały ten dzień z takim nastawieniem idziesz do tej pracy i twoja jakość jest zupełnie inna. Czyli podsumowując, nastawienie to jest taki pstryczek, taka nastawnia, która prowadzi cię przez cały dzień. Czy patrzysz na coś przez ten pryzmat, czy przez ten pryzmat? Czy patrzysz przez okulary, które ci mówią, że wszystko jest do dupy, czy patrzysz przez okulary, które mówią, a dobra, wszystko jest fajnie, ludzie są fajni, wszystko jest okej. Czy może patrzysz właśnie przez okulary, które mówią, ludzie są do kitu, nie, ta praca jest bardzo ciężka, nie lubię tej pracy, no znowu do tej pracy. Mamy tutaj dwa przeciwstawne nastawienia. Specjalnie wziąłem tutaj dwa przeciwstawne po to, by pokazać dwa ekstrema. Że możesz być totalnie zmęczony i możesz być totalnie radosny i nastawiony do tej pracy. Nastawienie daje motywację do pracy. To jest bardzo tutaj istotne.
Nastawienie daje ci kopa na cały dzień. Jeśli po jakimś kiepskim dniu idziesz z tym nastawieniem do kolejnego dnia, to to nastawienie będzie towarzyszyło ci przez kolejny dzień. Chyba że w trakcie tego dnia się coś zmieni i twoje nastawienie się zmieni. Ale zazwyczaj jest tak, że jak się budzimy rano, to idziemy do pracy z jakąś myślą. I ta myśl jest bardzo ważna, żeby sobie ją codziennie przypominać i warto ją obserwować, żeby wiedzieć, z jakim nastawieniem idziesz do pracy. Czy myśli są bardziej czarniejsze, czy bardziej kolorowe, czy bardziej takie typu znowu do tej pracy, no jedź. Czy może fajnie, ciekawe jakich ludzi spotkam. Zobaczcie i zauważcie, z jakim nastawieniem idziecie do pracy. Nastawienie generalnie wpływa na cały proces pracy, jasne, na kontakt z klientem, kontakt z innymi, kontakt z twoimi kolegami z pracy. To też wpływa na wizerunek firmy, dba o jakość i to jest bardzo ważne, że to dba o jakość twojej pracy, dba o sumienność. Jeśli idziesz z takim nastawieniem, to wszystko generalnie robisz tak jak początkowe nastawienie, czyli wszystko robisz z tą energią. Dbałość o kulturę wypowiedzi. Twoja kultura wypowiedzi jest zupełnie inna, jeśli jesteś ucieszony z tej pracy, a zupełnie inna, jeśli jesteś przybity i idziesz do pracy. To jest jasna sprawa. I chciałbym w tym filmiku dość głęboko spojrzeć na to, jakie jest twoje nastawienie. I to będzie bardziej filmik procesowy. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to bardzo dobrze, bo ten filmik da ci dużo więcej niż myślałeś. Da ci wgląd w samego siebie, z jakim nastawieniem tak naprawdę idziesz do pracy. Żeby to rozpoznać, jest to bardzo proste, wystarczy sobie zadać parę pytań, ale ciężko na te pytania w ogóle wpaść i ciężko w ogóle wpaść na to, żeby o tym pomyśleć, jakie mam w ogóle nastawienie. A to jest mega istotne, tak jak już mówiłem, to wpływa na cały twój dzień. Jeśli twoje nastawienie z kolejnego dnia było do dupy, no to na następny dzień, będąc oczywiście tego nieświadomym, powielamy ten schemat i wtedy nie wiadomo czemu ta praca nas coraz bardziej wkurza. Co innego powód tego nastawienia. Tutaj nie skupiamy się na powodzie, dlaczego mam takie nastawienie, tylko jakie mam nastawienie. I bardzo ważne, żeby tutaj to rozróżnić, że nie skupiamy się na powodzie. Jeśli ta praca nie jest dla mnie, to zadaj sobie tutaj pytania. W ogóle polecam sobie zadawać pytania w takiej kolejności, jakie one będą, bo są specjalnie ułożone pytania.
I wtedy rozpoznasz, czy ta praca nie jest dla ciebie. Dlaczego idę do pracy? Co sprawia, że ta praca jest dla mnie satysfakcjonująca? Jeśli nie ma czegoś takiego w twojej głowie, w twoich odpowiedziach, to znaczy, że ta praca nie daje ci satysfakcji. I pierwsza myśl, która ci przyjdzie do głowy, jest bardzo ważna. Tutaj jak najbardziej bądźcie ze sobą szczerzy. Co daje mi energii w pracy? Bądź co jej nie daje. Jakie potrzeby są w pracy zaspokojone? Potrzeby to znaczy, czy pomagam innym, czy jestem zauważony. To są potrzeby generalnie. To nie są czynności, że jeżdżę autobusem. Jeżdżenie autobusem to jest jeżdżenie autobusem. Jeśli masz potrzebę podróżowania, to już jest konkretna potrzeba. I to może być zaspokojone w tej pracy. Co mnie wkurza? Jasne, jeśli za dużo rzeczy cię wkurza, to znaczy, że z takim nastawieniem potem idziesz do pracy, więc nie dziw się, że masz trudności z pracą. Czy to nastawienie mi służy? To jest bardzo ważne pytanie. Jeśli już rozpoznałeś nastawienie, czyli dlaczego idę do tej pracy, czy idę z radością, czy nie idę z radością, czy jest mi smutno, czy jest mi źle, czy mam takie myśli albo takie, czy mam myśli typu znowu do tej pracy, czy mam myśli typu cieszę się z tej pracy. Czy to nastawienie ci służy? Jeśli odpowiedziałeś, że to nastawienie, które masz teraz w swojej głowie, w ogóle ci nie służy, to prosta rada, zmień je. A jak to zmienić, będziemy omawiali w kolejnych filmikach na pewno. Jeśli masz na ten temat pytania, to śmiało zadawaj w tym momencie, bo będziemy sobie to rozpatrywali i kontynuowali w ogóle te filmiki w tej tematyce. Kolejne pytanie, dlaczego brakuje mi energii? To jest bardzo ważne pytanie. Skoro masz nastawienie, jakie masz, dlaczego brakuje mi tej energii? Co takiego się dzieje, że nie mam tej chęci do pracy? Czego potrzebuję, a nie mam w tej pracy? Jeśli idę z nastawieniem typu znowu mi się nie chce, to co mi brakuje i dlaczego właśnie nie ma w tej pracy to, czego potrzebuję? Czego tak naprawdę potrzebuję? I to są te pytania, na które warto sobie odpowiedzieć. Odpowiadając na te pytania, można sobie je zapisywać na kartce, żeby to było jasno, czarno na białym, czego ty właściwie potrzebujesz od pracy. I generalnie te pytania poszerzają świadomość, czy ta praca jest dla ciebie, czy być może nie. Bo często zdarza się tak, że ta praca jest dla ciebie, ale chwilowo jest zaćmiona jakimiś problemami niezwiązanymi z pracą albo w pracy i wtedy również warto sobie takie coś zrobić, czy ten powód, dlaczego mi się nie chce, faktycznie wynika z tego, że ta praca nie jest dla ciebie, czy to są chwilowe zawahania jakimiś innymi problemami. Warto sobie na te pytania poodpowiadać. I najważniejsze to pytanie, czy to właśnie to nastawienie, które mam, to mi służy, czy też nie. I tutaj, jeśli nie służy, to warto jest coś z tym zrobić. A co? Jeśli masz pytanie, to śmiało pisz na maila i tam będziemy wyjaśniali co, dlaczego, żeby to szybciej poszło, a kolejne filmiki, jakie będą się pojawiały, na pewno będą poruszały ten bardzo ważny temat. Jak widzicie, nastawienie jest bardzo ważne, tak jak już na początku wspominałem, wpływa na jakość pracy, na wizerunek firmy, ale na Twoje samopoczucie w pracy, na Twoją percepcję, na Twoje patrzenie na pracę i to jest bardzo mega istotne. Niektórzy patrzą na pracę, że jest bardzo źle, a być może dlatego, że mają takie nastawienie, a niektórzy, że bardzo dobrze, bo być może mają takie nastawienie. I tutaj polecam się nad tym położyć, może położyć nie, ale bardziej tutaj pomyśleć nad tym, przeanalizować. To by było na tyle, do zobaczenia, cześć!